Yy, dzisiaj co jest? Niedziela. Niedziela, wieczór, romantyczna kolacja z panem operatorem. Jesteśmy w, po sąsiedzku, w tym takim dużym budynku, który jest największy w Tokio. To jest na naszym osiedlu to jest. I idziemy na jakiś najlepszy ramen w okolicy. Ludzie na mnie patrzą, bo ja jestem jeszcze we, we bronzerze, już ale zmyty. Żyły na wierzchu, obgadują mnie w windzie, już mnie tam pani jedna obgadała z panem. Ale mam nadzieję, że pozytywnie, bo każdy robi wow, no to chyba dobrze jest, chyba jest dobrze. No i teraz czekam na ramen, a później zobaczymy, co dalej. Coś tam może jeszcze wpadnie ciekawego. Odpoczęliśmy trochę, wyspaliśmy się trochę, czy wyspaliśmy się, przespaliśmy się trochę i uderzamy w miasto. Zobaczymy, co się tutaj dzieje w niedzielę, ale jest ludzi, kurwa, jest full ludzi, naprawdę. No. Zobaczycie, gdzieś tam pewnie na przebitkach to ciężko tutaj się chodzi, naprawdę jest. Nikt nie przyszedł po prostu. Nikt nie przyszedł i jest, jest mało ludzi. O, to, to jest plus Tokio na pewno. <laughs> Ramen kosztuje tysiąc sześćset jenów. tysiąc jenów to jest dwadzieścia pięć złotych, czyli kosztuje trzydzieści dwa złote. Około trzydzieści dwa złote. Browar trzysta sześćdziesiąt, czyli około dyszki. Tak, dobrze mówię? Dyszka? trzysta sześćdziesiąt złotych, no niecała dyszka. Także jak na budynek, który można by było porównać do Burj Khalify, bo to jest coś takiego właśnie, to jest tanio. Coś na małego głoda, dwa kilogramy makaronu. No nie spodziewałem się, że, że to aż będzie tyle. Jajeczko do wywaru. I niby się ja tak, że trochę się nabiera tego, macza się tutaj i, i tak się to je. Spróbuję, czy dobry ten wywar jest. O kurde. Ale słony, słodki, kwaśny. Mmm. Ale dobre. Takiego słonidasa mi potrzeba było. O, o, o. I trafili mi, trafili mi. Jakieś nowości trzeba zjeść. No to jadłem, to dobre było. Te wyciskane są niezłe. To sobie biorę. No chyba jakieś almondy trzeba będzie dziabnąć. W Stanach to opakowania troszeczkę większe są. Zakupy życia. Pierdoły na wieczór. No ale jesteśmy kulturalni, jak widzicie. No. Bułeczki, lody, no to wszystko. Lekko. Bez szaleństw. Jeszcze jakieś owoce wlecą i, i do spania.
Bułeczka na zasadzie karpatki i w środku nawalone kremu. Za dwa złote. A to dobre jest, ja pierdzielę. Mm. Witam serdecznie w kolejnym odcinku, kolejny odcinek z Tokio. Tym razem troszeczkę już luźniej, tym razem troszeczkę lifestyle'owo, odpoczynkiem, ze zwiedzaniem. I między innymi zaczynamy od razu z grubej rury, bo jesteśmy na skrzyżowaniu na Shibuyi. Jest to skrzyżowanie, gdzie dziennie przechodzi przez nie milion osób. Zresztą jak widzicie, trochę tam ludzi się przebija. Ogólnie nikt nie przyszedł. Moja mama jest najlepsza, bo raz wrzuciłem storkę, napisałem, było mnóstwo ludzi, napisałem, nikt nie przyszedł. A ona <laughs> odpowiada na storkę, a kto miał przyjść? <laughs> No, kobieta starsza, no, dostała dostęp do Instagrama i wiadomo, no. Ale nie o tym dzisiaj, także idziemy teraz pospacerować, idziemy troszeczkę ponabijać kroków, żeby z czystym sumieniem móc znowu wpier zjadać e, kolejne smakołyki prosto z Tokio. Także zapraszam Was serdecznie, będzie dzisiaj pewnie fajnie i kolorowo. Wszyscy kamerują. Normalnie event, ty, normalnie event. Ludzie się bawią, kamerują, każdy przechodzi. To no inny świat normalnie, nie? Idziemy teraz do Don Quixota, to jest jeden z najpopularniejszych sklepów tutaj, siedmiopiętrowy. Niby kupisz tu wszystko, więc sprawdźmy, czy rzeczywiście wszystko. Wow. Skarpetki Japanu. Palczatki takie. Ojej, z kawką. Ale z Pikachu skarpetki, no nie, no chyba wezmę. Założę. Tutaj jakaś elektronika, ale to chyba jakieś badziewie takie. Ogólnie to jak widzicie, no. Same jakieś wisiorki, jakieś y, zabawki, długopisy, bransoletki, tatuaże na rękę, długopisy, jeszcze raz. Japończycy znaleźli patent na... <laughs> Nie, nie trzeba trenować, ba. Zakładasz koszuleczkę i masz kratę i, i ten. I kratę i, i klatę. Za trzy tysiące jenów, czyli siedemdziesiąt pięć złotych.
Stroje dla kobiet, policjantki, sensei Mariusz. No ale gdzie dziewięć koła? Tyle nie zapłacę. Tutaj jest dobra półka, patrzcie. Same smakołyki, e, robaki. Zachar kiedyś chciał mi wcisnąć, żebym opierdzielił robaka. No nie zjadłem wtedy i nie zjem teraz, ale patrzcie na to. Skorpiona można sobie zjeść. Albo tarantulę. Ue! Gościu miły. A ty patrz. O, świerszcza nawet, ja pierdzielę. Nie, nie, no to, to już za, gru, za grube posiłki dla nas. Już zaraz coś? Tak jak zwykle, żeby gdzieś dojść z buta, to trzeba niby blisko, ale te trasy nas zabijają. Jest tak gorąco, żebyście mogli poczuć ten, ten po prostu zaduch. To jest tak k***a duszno, że piździec. Ale no cóż, trzeba sobie poradzić. Mi się chce już wracać do domu tak naprawdę, bo to jest za gorąco. Dla mnie to jest, nie jest mój klimat w ogóle do życia. Tym bardziej wieczorem, że to nawet nic się nie dzieje, wiatr stoi w miejscu. E, idziemy na ramen. Polecany ramen e, jakiś e, przez znajomego naszego operatora Maxa. To zobaczymy. No, tu, tubylec niby tutaj gość, który mieszka w Tokio, trochę się zna pewnie na rzeczy. Polecił nam ten ramen, bo oczywiście tutaj na każdym kroku można zjeść ramen. I pewnie wszędzie by było dobre, ale jak to jest najlepszy, to spróbujmy jednego z najlepszych. Zobaczymy, co to będzie. Zaraz zobaczycie, my też się przekonamy. A już trochę brzuszek zgłodniał po tym burgerze w porannym. Open! I V I P nam dawaj loże.
A few moments later.
Przepraszam, musiałem spróbować. Ilość tłuszczu z mięsa wagyu, wagyu, wagyu. Naprawdę jest spora, także myślę, że tutaj już na cały miesiąc mam już taką jedną zupką za-, zapełniony swój bilans na tłuszcze, ale no to jest pyszne, kurczę, słuchajcie. I ta wołowina wcale nie jest droga, my zapłacimy za to pięćdziesiąt złotych, tak? pięćdziesiąt? Tak, cztery tysiące pięćset. A stówę, sorry. No to stówę zapłacimy za to, no ale to warto, opłaca się, bo to jest wołowiną, która jest dość droga. Ale tutaj, tutaj akurat nie aż tak, ale jest droższa niż zwykła. Dobrze, ja się zabieram za zupeczkę. Wygląda obłędnie. Uff, dobra, można iść spać teraz. Teraz przydałoby się coś słodkiego, prawda? Trzeba zagryźć tą słoniznę. Witam bardzo serdecznie, kolejny dzień. Kanapka sushi. Spotykana bardzo często w każdym praktycznie zakątku i sklepie. Dostępna od ręki, można sobie kupić, zjeść. Bardzo dobre, polecam, tanio. A za mną najstarsza buddyjska świątynia w Tokio i my idziemy sprawdzić, czy rzeczywiście jest taka stara, a może odnowiona. Zapraszam do dalszego enjoyowania się moim tripem.
Żeby wszystkie złe, złe duchy, demony mnie opuściły. Mam nadzieję, że YouTube nam nie przyblokuje filmu z uwagi na zakazane znaki. Swastyka w Azji, w ogóle w Japonii ma zupełnie inne znaczenie. To znaczy szczęście, harmonia, czyli zupełnie co innego niż jesteśmy przyzwyczajeni i z czym jest skojarzona, skojarzony ten symbol. Tutaj to jest wszystko ok, jest to szczęście. Podróże z Tomczukiem uczą, pamiętajcie. Uczcie się, dzieci moje. <laughs> Centrum miasta, takie budowle, a raczej budowle, które się zachowały, a miasto się rozrosło. I to możemy zobaczyć, jakie jest tutaj, tu hotele dookoła, sklepy, a tutaj świątynie pewnie, ma, które mają po kilkaset lat. Pięknie to wygląda na żywo, robi to robotę, fajne doświadczenia nowe. No inny świat, tak jak mówię cały czas, inny świat, inni ludzie. Co prawda, no, Japończycy tacy są takie ciapciuchy, no trochę, no nie chcę nikogo obrażać, ale tak między nami, to takie społeczeństwo takich memły. Oni jeżdżą jakoś tak dziwnie, do nikogo, są tacy spokojni bardzo, jak gdzieś tam jest, ktoś stoi, to oni czekają, nie wcinają się, ale też kultura jazdy też jest zupełnie inna niż u nas. Wydaje mi się, jakby tam oni byli trochę jacyś sfiksowani. Podchodzisz do gościa albo do, do jakiejś kobiety, tłumaczysz, no nie wiem, no two beers i oni nie rozumieją, co to jest two beers nawet, no. Gdzie masz napisane, pokazujesz palcem, a okej, two, two, one, two, one i gość nie wie, ty mówisz mu dwa, on, on pyta czy jedno i się dwadzieścia minut o, o zamówienie piwa kłócisz z jakimś typem. Tak sobie chodzimy i w zasadzie gdzie tylko nie spojrzysz, gdzie, gdzie nie wejdziesz w jakąś dróżkę, alejkę, to zawsze jest coś ciekawego. Teraz akurat doszliśmy też obok tych świątyń różnych, a nie, w sumie metrem podjechaliśmy faktycznie. E, <laughs> ale podjeżdżasz jeden, dwa przystanki, niby krótko, ale za chwilę znowu coś się nowego dzieje i teraz jesteśmy w jednym z najstarszych publicznych ogrodów w Japonii, w całej Japonii. Ogólnie fajna infrastruktura, bo dużo zieleni, łączy się z tymi wielkimi budowlami, no, zachowany kompromis. Tutaj nie ma, na przykład jak w Nowym Jorku, jest tylko jeden Central Park i to wszystko. Tutaj non-stop gdzieś tam w każdym miejscu, gdzie nie spojrzysz, są drzewa, ogrody, no a też klimat temu służy, bo tutaj Dzisiaj jest pochmurnie, ale nie pada, ale zazwyczaj jest tak, że jest ciepło, popada, przestaje, stop jest mokro, wilgotno i dlatego też to tutaj ładnie wszystko kwitnie i rośnie. Kilka newsów jeszcze takich demograficznych, bo nie wiem, czy wiecie, ale w porównaniu do Polski i to miasto, gdzie mamy tutaj ponad trzydzieści milionów ludzi, w Polsce mamy ponad trzydzieści milionów ludzi, czyli tak jakby tutaj w jednym mieście żyje cała Polska. Rozumiecie to? Dacie wiarę, jakie to jest wielkie miasto, że jedna Polska tutaj cała żyje. Ja też jakoś tak nie mogę sobie w ogóle przeliczyć, że to jest tak w ogóle możliwe, ale jak byliśmy gdzieś tam na, tej, na tych wysokich budynkach, albo gdzieś się widzi panoramę na zdjęciach z helikoptera jakiegoś, z samolotu Tokio, no to to jest ogromne, to nie, to nie ma końca, to są budynków nie ma końca. Tutaj gdzie nie wjedziesz, to jest zawsze jak, jakieś świątynie, jakby oddzielne, oddzielne miasto w mieście. Każda ta dzielnica to jest tak jakby oddzielne miasto. I co jeszcze mnie tutaj zadziwia w Tokio? Patrzcie, chodzę z tym, bo nie mogę tego nigdzie wyrzucić, bo nigdzie nie ma koszy na śmieci. Nigdzie. A jest czysto. To zobaczcie, jacy oni są, że są bardzo pedantyczni, jeżeli chodzi o sprzątanie. Na siłowni chłop, nawet maszyna nie była użyta, on non stop chodził w koło, te wszystkie maszyny mył. Pomimo tego, że nikt tego nie używał, on umył tą maszynę, za dziesięć minut podchodził do tej samej maszyny i znowu ją sprzątał. Widzieliśmy też w browarni chłop, który w Polsce to wydałeś piwa, nic się nie dzieje na barze, to sobie stoisz, kurde, i nic nie robisz, nie? A tutaj gość bierze szmatkę, psik, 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 wyciera wszystkie te dozowniki do, do napełniania browaru. Czystość tutaj jest na pierwszym poziomie, na pierwszym planie i nie tak jak u nas, że sobie wiesz, idziesz i u nas, no tak to tak się nie robi, no ale ludzie tak robią niektórzy, idzie i rzuca pod siebie brudy, nie? Ja tak nie robię, ale wiele osób tak widziałem, idzie i gdzie stoi, tam rzuca swoje śmieci. No tutaj tego nie ma, to jest czysto na maksa. A tam, drogi Maksiu, mamy zoo z tyłu, więc może byśmy tam jeszcze skoczyli. Tutaj mamy naprawdę już zwierzyniec z wyższej półki. Jest też panda, ta olbrzymia, biała, tylko niestety kolejka na pięćdziesiąt minut czekania. No my nie mamy tyle czasu dzisiaj, nie możemy sobie pozwolić na to, żeby teraz stać. No niestety chciałem zobaczyć takiego wielkoluda śmiesznego, ale kolejka jest zbyt długa, żeby sobie na to pozwolić. Z tyłu żyrafa, pamiętam gdzieś na wakacjach byliśmy z rodzicami jakieś parę lat temu i był taki podest, nie wiem gdzie to było, gdzieś też taki kraj, gdzie się mo można było karmić żyrafy i karmiliśmy te żyrafy, a żyrafy były na wysokości, staliśmy na podeście, na wysokości żyrafy głowy. I żyrafa chapnęła czapkę, czy tam kapelusz mojej mamie, ale zwróciła za chwilę, za marchewkę oddała. Moje marchewki jadły tak chętnie. O kurwa. Chyba nie gryź. Wyrwaliśmy świnie dzisiaj, ale te świnie są tak bezczelne, kurde. Jedna mała tutaj leży, druga się kurde na, na, na tyłkiem na jej łeb ładuje.
To ten zadziora taki chyba. Ten, ten, świn, ten inne świnie atakuje. Kurwa! I się mają normalnie, ty. Afera jakaś, ty. Biega. Dobra, ja pogoniłem wszystkie świnie, bo już mam dosyć. A cztery na raz można zamówić. A to moja tuna. Roleczka moja. <laughs> Nieźle, malina. Pewnie zastanawiacie się, czy Japonia jest droga, jeżeli chodzi o żarcie. To powiem tak, zjedliśmy, no ja zjadłem dwie rolkę, sześć czy osiem tych na, na, na nigiri, zupę, dwa browary i zapłaciłem sześćdziesiąt złotych. Także no nie jest drogo. Akurat taki bar tutaj, gdzie można sporo się najeść i tak jak widzieliście, wszystko wjeżdża nam na takim, na takiej szynie i sobie wybierasz, co chcesz w komputerku, a płacisz przy wyjściu dopiero za wszystko. Ja zapłaciłem sześćdziesiąt złotych, Max zapłacił trzydzieści, bo on mniej je i tyle, i mniej pije. Teraz co? Teraz lecimy odpocząć. Starczy na dzisiaj.
A few moments later.
No i niestety nadeszła ta chwila, że trzeba się pożegnać. Seria Big in Japan, miesiące pracy nad tym, miesiące wyrzeczeń, miesiące treningów, pewne kryzysy, szczęścia, problemy z kontuzjami, ze wszystkim. No, dużo tego było w międzyczasie i to już się kończy. Trip bardzo fajny, Stanów nie widzieliście, nie mogliśmy tego akurat tego nagrać wszystkiego, ale widzicie, co było w Japonii, jak wyglądała Japonia, co tu się robi, jak to się żyje, co z czym się je. A przede wszystkim też chciałbym, jeżeli już kończę, kończę tą, tą serię, podziękować firmie Fitness Authority, bo to dzięki nim właśnie też mogę tutaj być, dzięki dziewczynom z marketingu, dzięki pani dyrektor, która też była za tym projektem, koleżanki, które z działu marketingu nie będę. Cześć, cześć. <laughs> Machają do mnie z samochodu. Może też z F A jakieś dziewczyny. Dziewczyny naprawdę wzięły ten projekt od razu do siebie, starały się. Nie będę wymieniał, które dziewczyny, bo cały dział marketingu się spisał, jak, jak mówię. Dziękuję całej firmie za wsparcie, za to, że byliście. Dostałem tyle cennych słów, różnych gratulacji i, i, i czułem, że jesteście ze mną. No po prostu jedna wielka rodzina. Czekam na kolejne nasze projekty, kolejne wyjazdy, bo to już będziemy pewnie gdzieś razem lecieć do Dubaju pewnie w niedługim czasie, więc kolejne nagrywki dla Was będziemy tutaj trzymać i prezentować. Także dzięki F A, dzięki widzowie, dzięki za wszelkie komentarze, za, za te lepsze, za te gorsze, za te też dziękuję w, w zasadzie, bo to też mnie nakręca. Jeżeli o mnie gadacie, no to, to tylko na plus. Także Big in Japan, koniec. Sayonara.